Siemano, z tej strony Cypek i na to pewnie wszyscy czekaliście. Bo oczywiście odblokowywujemy właśnie teraz motocrossa i teraz zobaczymy, jak się spisuje nowo zakupiony pojazd. Jak na razie, no, bardzo dobrze mi się jedzie. No, myślę, że pieniądze nie były stracone, a wy oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo dla was to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie to ogromna motywacja, żeby robić dla was filmy. No i jak na razie motocross bardzo dobrze widzę, że się sprawuje. I także nie zapomnijcie zostawić lajka i skomentujcie. Zobaczcie też poprzedni film draft z Fify oraz pierwszy film z serii Zagrajmy w Hill Climb Racing 2. No i widzimy, teraz muszę trochę zjechać. O, teraz wjechałem na tą dość stromą górkę. A teraz właśnie będziemy na Monster Trucka zbierać. I tutaj już się ten teren robi coraz trudniejszy niestety. Upadek. Teraz coś sobie tu ulepszymy. No i możemy jechać. Druga jazda. Nie zakupywałem tego właśnie Monster Trucka przez filmem. Właśnie, przepraszam, motocrossa. Bo nie było właśnie takiej potrzeby, żeby Kupować. Chciałem właśnie kupić go na filmie. Pozdrawiam także moją całą klasę. Teraz będę szedł do piątej klasy. Pozdrawiam. Oglądajcie proszę moje filmy, a szczególnie Olka i Kacpra. To widzimy Shadow Star, kanał mojego kolegi, też zapraszam do subskrybowania. Zobaczmy, to już trochę trudniej. Nagrywam film. Przepraszam za to, ale no dobrze, już piąta, trzecia jazda, a my to będzie taki krótki odcineczek. Nie będzie tak jak tamten, bo tamten z Hill Climb Racinga, bo chciałem nazbierać właśnie na tego motocrossa, którym mi się jeździ bardzo, bardzo dobrze. A jutro pojawi się kolejny odcinek jutro pojawi się odcinek z PS-a, czyli z Pro Evolution Soccer. A zapraszam do obejrzenia odcinka z FIFA. Jutro myślę, że też będzie odcinek z FIFA, ale to nie jest pewne. Pewne jest to, że na pewno jutro, jeżeli oczywiście uda mi się zainstalować PS-a, bo to dość długo może potrwać, ale myślę, że będzie instalował się tak jak FIFA. Właśnie kupiłem tu sobie Xbox Game Pass Ultimate, kosztuje tylko 4 zł. I właśnie przez to Mogę grać w PES-a tylko za 4 zł, a tak naprawdę w dobrych sklepach z elektroniką możecie je kupić tylko za 55 zł. Ale to chyba będzie ostatnia jazda. Już odcineczek trwa prawie 7 minut, to za chwilę będziemy kończyć. No i właśnie takim akcentem oto kończymy. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Cześć i na razie.